Teraz będziemy jechać w stronę Casablanki z Agadiru, żeby się zaaklimatyzować i dopiero później w wysokie góry. Także zależy, jak to się czuje, tak może robić, ale jest dosyć gorąco, więc tutaj także będziemy jechać stąd, Marrakesz, Casablanca, Rabat i tutaj w te parki do Fes i Taza. I stąd będziemy robić te parki, bo żeby się zaaklimatyzować, bo tu są czterytysięczniki z tej strony. Można wjechać z tej strony i od razu na czterytysięczniki, ale tam już internetu nie ma nic, a nie mamy po prostu nic zamówione, więc po prostu w taki sposób będziemy działać. Czyli tak, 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 tak i bok, bokiem będziemy wjeżdżać. I dotankowaliśmy samochód, podpompowali nam opony, bo nam wczoraj spuścili powietrze w oponach, więc mam nadzieję, że się opona nie przebiła na tych dechach. No i ruszamy w drogę. Autostrada jest w dobrej kondycji, także zobaczymy. Jesteśmy na drodze do Casablanki. Będziemy przejeżdżać obok Marrakeszu. Droga nowa, nie? Dobra, w dobrej kondycji, ale piękne widoki. Tutaj wygląda to jak tęcza. Był zielony też kolor oczywiście. Niebieskiego brakuje, też by było fajnie, ale tak to niebieskie z nieba, no okurzone.
No niebieskie jest niebo.
Stanęliśmy zobaczyć las dębowy. To jest dąb korkowy, czerwony unikat, koło Rabatu, koło właśnie stolicy Maroka. I autostrada, także ponoć ten las wymiera trochę, bo był przeogromny, ale ludzie się zatrzymują właśnie, żeby sobie porobić tutaj zdjęcia z tymi niesamowitymi drzewami.
Ale trochę zanieczyszczone to jest. Czyli to był największy las jakiś dębowy na świecie. I on jest po prostu już powoli w niezbyt dobrej kondycji.
Pokaż im tutaj y, korzenie, jakie są napływy korzeniowe. Bardzo ładnie.
No, szkoda, że takie tutaj śmieci porobione. Że zanieczyszczenie trochę śmierdzi, powiem wam, ale szkoda.
Chyba to jest naturalny objaw, to tylko biali tak powiedzieli. Stwierdzili, że to jest zamieranie. Tam żeśmy byli przy tym pierwszym drzewie, to naturalnie ta kora, tu widać, widać jak pęka, rozłupuje się, to oblatuje i pojawia się nowa kora, tylko że czarna i dlatego to tak wygląda, jakby te drzewa zamierały. Tak to wygląda. O, tu jest taki, taki przykład pękania. Wielkie pęknięcie wzdłuż. Ta kora się osunie z tego drzewa, rozleci się to. Tutaj też jest taki przykład, nie? I to będzie nowa kora czarna, ciemna. Z daleka to wygląda jak zamierający las, ale ten las normalnie żyje.
Także tutaj mamy resort. Jakiś ogromny.
Tak wygląda biedna Afryka.
To, tak <laughs> wygląda biedna Afryka, to to mówi. No chyba już nie taka biedna. Tu.
Poziom światowy. Najwyższa klasa.
No ale oni lubią przepych. Basen, resort dla dzieci. Pływalnie. Good morning. Good morning. Tylko że ludzi nie ma, właśnie nie wiemy, o co chodzi. Czy to jest nowy budynek, nowy gmach? Śniadanie w Maroku. Jak? <laughs>
Kiełbasa z wielbłąda, bardzo dobra.
Myślisz?
Zaraz pokażę.
Naprawdę? Ona jest czerwona. Ja ciebie nie mogę. Aha, okej. Oh my gosh, polskie bociany. Bociany w Maroku.
Tutaj mamy las po prawej już dojrzały, stary las, a po lewej stronie malutkie drzewka korkowe. Także cała nowa plantacja, zobaczcie. W życiu by ktoś nie pomyślał, że z nich zacznie schodzić kora, więc po tej stronie aż takiego wrażenia to nie ma, jak po tej stronie, gdzie są już duże drzewa. Także prawdziwa Afryka, pomarańczowo-żółty piach, ziemię dodają po prostu uroku afrykańskiego. No i mamy tutaj korki. Największa ilość takich drzew w jednym miejscu na świecie. Cicho, nie ma za dużo turystów. Wczoraj wieczorem było dosyć dużo ludzi, ale o tej godzinie na razie, no nie dziwię się, bo jest gorąco. Także jedziemy dalej. Kolejne pięć kilometrów. Powoli, żeby znowu się gdzieś nie zakopać, bo z przodu jest znowu taki piach, także już takim piachem nie będziemy jechać. Także pojedziemy tyle, ile się da i później będziemy najwidoczniej <laughs> zawracać, bo po co? Nie ma co się znowu pchać w piach i się zakopać. Szczególnie, że nie mamy S U V ani napędu na cztery koła, więc polecam Wam jednak, jak będziecie na takiej wycieczce po parkach narodowych, jednak wypożyczyć samochód, który ma napęd na cztery koła. Chyba że miasta będziecie robić, no to oczywiście nie trzeba. Idziemy, bośmy zobaczyli w lesie jakieś zwierzęta. Ładny zapach. Pachnie w tym lesie eukaliptusami.
Albo zdziczałe raczej.
No ale nie ma.
No nikogo nie ma.
Nie.
Nie, nie, nie.
Nie.
Nie, nie znają cię i uciekają. Ale tu w tym lesie często spotykamy właśnie zwierzęta domowe bez opieki. Krowa była, teraz kolejne owce leżą, bo im gorąco jest. Leżały plackiem. A, Ewelinko, tam chyba ktoś jest, bo jest namiot. To one chyba te suche liście jedzą, co tutaj leżą.
Albo jeszcze coś.
No nic, nie ma, tylko ten, ta palma taka jakaś karłowa i nic więcej.
Ale patrz, ile tu jest baranich bobków.
Aha. O, i użyźniają glebę.
Użyźniają glebę.
Bardzo ładnie tu pachnie, bo są i drzewa eukaliptusowe, i te dęby korkowe, i wszystko to razem naprawdę daje niesamowity efekt, jeżeli chodzi o unikalność zapachu. Także jak się wjeżdża, mimo że jest gorąco, to pachnie wieczorem i rano jeszcze ładniej. Zobaczcie, tutaj są malutkie i eukaliptusy przez cały park się przewijają. Wjechaliśmy do Parku Narodowego Ifran. Przejeżdża się przez niego. No i są tutaj małpki, magoty. <laughs> Ponoć ten mówił, że nie można go po głowie dotykać.
Nie można?
Nie.
No jak nie opanował.
Ty, ty, czepił się ciebie, czepił się ciebie, już koniec.
Opanował.
Po jednym im <laughs> dawaj, bo nam zabraknie na później. O kurde, patrz, jaka zachłanna. Jakaś ty zachłanna.
Największe zbliżenie. Powolutku. Ale kurwa. Może
Jeszcze, jeszcze nas zamknął za...
teraz ty karmisz, a ja.
Czekaj, bo ta kłapie mordą.
Chodź tu, chodź, masz, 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 masz.
Wiesz.
<laughs> Tak, zaraz zacznie, zacznie konwersację z tobą.
Mówi.
<laughs>
Nie jest miła.
No, podrapał mnie, patrz.
Tak? Dlaczego drapiesz tatę, ty?
<laughs> Drapie i gryzie.
Tak?
No to no dzikus, no.
Dzikus. O kurde, ty, a samochód tam <laughs> obleżyły nam samochód.
Następna małpa. Zwierząt tutaj
Zsiadaj. Nie jedziesz z nami. E, dlaczego siedzisz na samochodzie?
kapelusiki ma, tak jak nasze dęby. Żołędzie. Widzisz? Wezmę do Polski.
To weź, może posadzimy.
No. Na pamiątkę.
On też lubi te orzeszki.
Popatrz, takie kapelusze są jak w naszych żołędziach.
Akurat trafiliśmy na dojrzałe.
Zobacz, że ten lubi. Lubisz?
Je, je.
No ja. Jesteśmy właśnie tutaj w tym parku Ifran. Wjechaliśmy do środka, gdzie są ogromne drzewa atlaskie.
Cedr.
I jeszcze jest y, inny cedr, który jest unikatem też od tego parku. Także dwa cedry ogromne.
Podgatunek prawdopodobnie cedru atlaskiego.
I jeszcze jakiś większy. I tylko tutaj w tym miejscu niby są. Także jeszcze kawałek wjedziemy, bo dopiero wjechaliśmy. Także akurat zachód słońca. Piękny, coś niesamowitego. Jakie tam ogromne drzewa. Park Narodowy, no i tutaj wjeżdżamy powoli. Na razie oficjalnie nie jest napisane, że jest to park, więc jeszcze mamy kilka kilometrów. No ale zaczynają się takie tutaj już dzikie tereny, woda jakaś. Pierwszy raz, odkąd jesteśmy w Maroko, widać większy zbiornik wodny. No i ten park będzie gdzieś w tamtej okolicy z przodu, gdzie te góry. No i zobaczymy, co tutaj fajnego nas spotka. No i czy znajdziemy hotel, jakieś miejsce do spania, bo na internecie nie ma nic. Więc to jest też ciekawostka przyrodnicza, że nie wiadomo, gdzie się zatrzymać, czy to jest aż tak rozwinięta ta część Maroka, czy ludzie raczej siedzą w Casablance, czy w innych miejscach. I tutaj drugie spojrzenie na ten zbiornik wodny. Ładniej tutaj z tej strony to wygląda. Domki jakieś ich. Ciepło, trzydzieści trzy stopnie. Też są tradycyjne domki. Jakieś lepianki po drodze. Jak na przykład tutaj po prawej u góry. Jedziemy, nie ma nic kompletnie, ale nagle meczet jest. Ani domów, ani niczego. I na środku stoi meczet. W Górach Atlaskich. Także może dwa, trzy domki i to wszystko.
Pięknie porośnięte zbocza gór tymi żółtymi kwiatkami. Żywego ducha brak. Chyba jesteśmy jedynymi ludźmi dalej w tym parku, ale już widać jakiegoś osiołka z daleka, jakiegoś konika. Coś widać, jakieś życie się zaczęło. Ale internet nam się całkowicie skończył, połączenie telefoniczne też i G P S też. Także mamy mapę, więc będziemy z mapy próbować jechać. Jesteśmy na rozjeździe, w końcu jest jakiś znak. Jest Bab Bowidir i Taza, więc jedziemy w tamtą stronę. Ja jeszcze zrobię zdjęcie z tego znaku, w razie w jakbyśmy się zgubili, nie było już internetu. Także plan jest taki, że dojeżdżamy do Tazy, a stamtąd zobaczymy, co się da zrobić, w którą stronę uderzymy. W tej wiosce te dzieci za nami biegły tam w tej dolnej.
Tak.
A co to, to, to jest za, za kamień?
Jakiś łupek skalny. Z tych skał tutaj odłupany.
Ale oczywiście wszędzie musieli zrobić syf trochę. Trzeba pokazać, jak jest. Że śmiecą. Nie dbają jeszcze o ten swój krajobraz, rzucają puszki różne, nie?
Wielkie te góry są. Kurczę,
Ciekawe jestem, ile hektarów jest tego lasu. Bo tam jechaliśmy.
kilometry kwadratowe.
Jak ci się podoba?
No, góry niesamowite, wielkie, rozległe. Obszary, kurczę, nie do objęcia wyobraźnią.
No trochę, że nie ma ludzi, to jest słabe, bo jedziemy sami. Nie?
No nie ma ludzi, no jesteśmy na pustkowiu, no w końcu Afryka.
Afryka, ale nie widać, że to Afryka, to jest najlepsze.
No, drzewa podobne do naszych.
Na razie, no korkowce były, kilka korków. Tu też las korkowy u góry. Także jest gorąco. A tu nam właśnie ten samochód. Ktoś musiał wjechać. Zobaczcie. Więc przygoda trwa, ale jest fajnie, jak są ludzie. Jeszcze wam tu pokażę znak do Tazy. I tutaj korki. No, ale te śmiecie to jest po prostu poniżej pasa, słuchajcie. Zobaczcie, drzewa korkowe. Piękna natura. No i niestety na postojach jest jak jest, ale też nie chcemy się gdzieś na skarpach zatrzymywać i jeszcze spaść, bo na pomoc nie ma co tutaj liczyć. Po drodze, jak wjeżdżamy do tego parku narodowego, zaczynającego się na literkę K, taka miejscowość. Jeszcze ludzie mieszkają, hodują baranki, koniki są.